wPoznaniu.pl. Poznań w minutę.
Muzeum Narodowe w Poznaniu obchodzi w tym roku 165. rocznicę powstania. Z tej okazji wejściówki jeszcze do niedzieli będą kosztować 2 zł. Poznaniacy będą mieli okazję zobaczyć wyjątkową wystawę obrazów Jacka Malczewskiego. Poznańska Kolej Metropolitalna na trasie Poznań-Wronki zwiększyła liczbę połączeń z 16 do 20. To już dziewiąta, ostatnia linia Poznańskiej Kolei Metropolitalnej. Wcześniej jej utworzenie nie było możliwe przez modernizację trasy z Poznania do Szczecina, którą prowadzi PKP PLK. 21-latek z Ukrainy w miesiąc wyłudził 50 tysięcy złotych. Przez podrobioną stronę banku wyłudzał od ludzi hasła do kont i wypłacał pieniądze. Został zatrzymany pod Poznaniem. Poznańska miejska firma Modertrans sprzedała 30 swoich pojazdów Moderus Gamma Łodzi. Pierwszy z nich właśnie dojechał i będzie teraz testowany na łódzkich torach.
wPoznaniu.pl. Poznań w minutę.